Kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. I gdy rozum tracił dla niej, śmiała się klaskała. W drugim akcie śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Młoda pani była jednak ciągle niepoważna, aż do chwili, kiedy nagle, nagle wśród pokazu padły słowa. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lud. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego ludu. Innym razem zaproszony byłeś na wernisaż, na wystawy późną nocą w głębokich piwnicach. Czy to były płótna mistrza? Ja na Były tam obrazy, wielkie, płótna kolorowe, z nieskromnymi kobietami, szkice nastrojowe. Całe szczęście, że naturą martwą jednak były. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, Nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, Nie od razu stopisz serca mego lód. Była także pewna chwila, której nie zapomnę. Pozmarzony I nadzieje płonne, przez dziewczynę z końca sali podobną do róży, której taniec w sercu twoim święty spokój zburzył. Wtedy zdarzył się niezwykły, przedziwny wypadek. Sama nie wiem, jak to było. Trudno opowiadać. Jedno tylko dziś pamiętam, jaki jej zaśpiewał. Usta milczą, dusza śpiewa Usta milczą, świat rozbrzmiewa Lecz dziewczyna nie słuchała, tańcem już zajęta W tańcu komuś zaśpiewała to, co tak pamiętam Nie dokazuj, miły, nie dokazuj Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud nie od razu, miły nie od razu. Nie od razu stopisz serca mego lud Nie dokazuj, miły, nie dokazuj. Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miły nie od razu, nie od razu stopisz sercowego lud. Nie dokazuj, miły, nie dokazuj. Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu miły nie od razu, nie od razu stopisz sercowego lud Nie dokazuj <suszel> nie jest z Ciebie znowu taki cud Nie od razu, miło nie od razu Nie od razu ztopisz serca mego ludu